Cześć Ala.
Cześć Tomek.
Rozmawiamy o umowie o zachowaniu poufności, czyli tym sławetnym N D A.
Tak, dokładnie. Myślę, że to jest bardzo ciekawy temat. Często dużo osób mnie o to pyta. Pytają, kiedy takie umowy należy podpisać, co dokładnie w takich umowach powinno się znaleźć. Także myślę, że to jest fajny temat do rozmowy.
Tak, dla mnie też, bo no przez całe te kilkanaście lat mojej kariery jako przedsiębiorcy z tymi umowami N D A się spotykałem bardzo często i regularnie i zawsze one budziły dużo emocji, szczególnie w takim sensie, że ja dostawałem jako taki przedsiębiorca internetowy czy właściciel agencji umowy od swoich klientów, które były bardzo srogie, mocne i też musiałem część tych obowiązków przenosić na przykład na podwykonawców czy pracowników i zawsze to budziło dużo jakiegoś tam niezrozumienia, jakichś dziwnych emocji, pytań czy strachu wręcz. I dlatego pierwsze moje pytanie do ciebie z, jako prawnik, który też z tym miał do czynienia właśnie od tej prawnej strony, dlaczego, jak myślisz, dlaczego ludzie nie lubią podpisywać N D A i dlaczego się w ogóle boją tych umów o zachowaniu poufności?
Tak, rzeczywiście myślę, że jest tak, jak mówisz. Ludzie boją się, bo, bo po prostu nie rozumieją tych umów. Nie, nie rozumieją, bo obawiają się ograniczeń. Boją się tego, tego, co dokładnie mogą, a czego nie mogą. I, i tak naprawdę obawa ich polega na tym, że mają, mają po prostu ją na poziomie tego, że nie wiedzą, kiedy mogą ją złamać.
Mhm.
I ja myślę, że strach ma wielkie oczy w tym przypadku, bo zazwyczaj te umowy wydają się znacznie bardziej skomplikowane niż w rzeczywistości są, więc to jest właśnie tak, boimy się tego, czego nie rozumiemy.
Mhm.
Dokładnie to jest to.
Okej. Czyli w tej rozmowie kilka tych takich smaczków i tych strachów spróbujemy jakoś rozbroić. Dobra.
Spróbujmy, jasne.
To żeby tak zacząć na spokojnie, e, mam takie pytanie. W jakich sytuacjach uważasz, że jest uzasadnione albo konieczne wręcz podpisanie takiej umowy N D A?
Mhm. Jasne, jasne. Wiesz co, to są takie sytuacje, kiedy no, tak mówiąc w skrócie, chcemy się podzielić ze stroną, drugą stroną, naszym, naszym, drugą stroną umowy jakimiś ważnymi informacjami dotyczącymi naszego przedsiębiorstwa. Mogą to być informacje odnośnie technologii, czy takich jakichś naszych produktów, czy jakichś naszych strategii, czy naszych usług. No wszystkie takie newralgiczne informacje, które chcemy przekazać, one powinny być w takiej umowie, taką umową objęte. I kiedy?
Mhm.
No, myślę, że to są takie przypadki jak jakieś rozpoczęcie negocjacji, czy, czy jakichś rozmów biznesowych. Na pewno ważną sytuacją, w której takie umowy trzeba podpisać, to jest też oczywiście rozpoczęcie współpracy jakimkolwiek pracownikiem, czy to na, na umowie o pracę, czy na umowie, na umowie takiej o świadczenie usług.
Mhm.
To y, oczywiście tutaj mamy też ogólne przepisy, które tajemnice przedsiębiorstwa nam regulują.
Ale, ale tutaj umowa jest też ważną kwestią, na mojej ocenie powinna być podpisana.
Mhm. Czyli każda taka sytuacja, w której e, jestem firmą i mam jakieś informacje, które są dla mnie cenne, nie chcę, żeby wyszły gdzieś tam na świat, bo przykładowo konkurencja skorzysta z mojego know-how albo skorzysta z jakichś rzeczy, które pomogą im konkurować ze mną przykładowo, tak? Wyobrażam sobie, że jeżeli to jest na przykład social media marketing, to mogą być jakieś strategie działania, które budują nam przewagę na rynku. Jeżeli zatrudniam jako firma grafika czy właśnie marketingowca, który ma prowadzić kanał na przykład na Instagramie i ma dostęp do takich naszych informacji, żeby on zrozumiał, dlaczego to robimy, jakie są nasze cele i tak dalej, no to nie chcemy, żeby konkurencja to wiedziała i tutaj to w jakiś sposób ma nas zabezpieczyć.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. No tutaj tak naprawdę pojawia się y, zazwyczaj podstawowa kwestia y, od moich klientów, no dobra, no ale to tak naprawdę co może się stać, tak?
Mhm.
Kiedy te dane mogą wypłynąć? Tak sobie troszkę sama zadaję pytanie, bo, bo to jest takie pytanie, które się właśnie gdzieś tam pojawia w tych pytaniach.
Mhm. Tak. Czyli, czyli, czyli do, dokładnie, czyli tak naprawdę w jakich sytuacjach faktycznie może, możemy jako strona tej umowy naruszyć te, te zasady i złamać w jakiś sposób tą poufność, poufność.
Mhm.
I powiem Ci od razu, że to z mojej perspektywy to zawsze były właśnie dla tych pracowników czy podwykonawców takie pierwsze pytania i się niepokoili o to, no dobra, ale skąd ja mam wiedzieć, kiedy ja te poufne informacje w jakiś sposób zły traktuję i, i, i mogę narażać się na jakieś problemy w związku z tym, że jest ta umowa.
Mhm, mhm, mhm. Ja myślę, że ważne jest w ogóle, żeby powiedzieć, że wbrew, wbrew pozorom zazwyczaj to są jakieś nie, nieintencjonalne czyny.
Mhm.
Oczywiście zdarzają się też jakieś tam intencjonalne, ale to one są, one są rzadkością.
Mhm.
Przynajmniej ja się, ja się rzadko spotykam.
Czyli, że ktoś umyślnie na przykład intencjonalne, czyli ktoś umyślnie wykradnie dane, przekaże konkurencji, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak. No to jest naprawdę bardzo duża rzadkość.
Mhm.
No, no cóż, no jakieś tam nie, nie, takie, takie przykładowe sytuacje, tak?
Mhm.
To jest jakieś tam nie, nieautoryzowane udostępnienie dokumentów, tak? Czy tak zwane wygadanie się w trakcie jakichś informacji, wygadanie się, czyli, czyli przekazanie informacji takich newralgicznych w trakcie negocjacji, czy na przykład, yy, czy na przykład yy, właśnie pracownik, który, który przejdzie do, do innej firmy i gdzieś tam przez przypadek yy, te tematy wypływają, on, yy, on sobie naprawdę yy, nie musi zdawać z tego sprawy, że tak jest.
Mhm. Mhm. No okej, to myślę, że, że, że tu masz rację i możemy gładko teraz przejść z tego, kiedy się narusza, na to, kiedy nie naruszamy e, postanowień takiej umowy.
I wyjaśnij mi.
Mhm. No, ja myślę, że tutaj najlepiej na przykładach to y, opisać, kiedy nie naruszamy, no wtedy, kiedy y, te informacje po prostu zostały wcześniej ujawnione, tak, przez stronę, stronę tą, która nam ujawni, ujawnia te informacje, więc to jest jeden z takich, z takich przypadków sztandarowych.
Mhm. Mhm.
Al-, albo kiedy po prostu y, takie ujawnienie, ale to, to są też, podejrzewam, że rzadkie sytuacje, ale jednak i też w umowie powinny być zapisy odnośnie tego, y, sytuacje, w których to prawo wymaga, byśmy je ujawnili, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli jakiś tam nakaz organu administracyjnego czy nakaz sądowy, no to wtedy oczywiście mamy obowiązek te dane przekazać do, do, do tej instytucji, przy czym zazwyczaj w umowach powinny być zapisy, że taka strona ma obowiązek w stronie drugiej przekazać informacje na ten temat, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli że ja musiałam ujawnić te informacje, więc jakby druga strona miej się na baczności, tak?
Tak. To od razu takie pytanie, czy te dwie rzeczy, które ci wymienię, to są y, przykłady właśnie nie ujawniania albo nie łamania takiej umowy?
Mhm.
Miałem umowę jako programista na to, że kod źródłowy, do którego dostaję dostęp, jest kodem, e, jest to poufna informacja objęta tym N D A-em. Natomiast po kilku miesiącach firma stwierdza, dobrze, udostępniamy ten kod jako open source i on, każdy może do niego, do niego zajrzeć.
Mhm. Jasne.
Czyli rozumiem, że wtedy, jeżeli ja go gdzieś dalej przekażę komuś, wyślę linka i tak dalej, to już nie łamię tego N D A, bo po prostu to zostało upublicznione wcześniej już przez, przez kontrahenta mojego.
Dokładnie tak.
Druga rzecz taka, że jestem grafikiem, dostaję jakiś dostęp do, przy, przy, przy współpracy do dokumentu, który określa właśnie naszą strategię marketingową i jak korzystamy z materiałów, a potem to się na przykład pojawia na stronie mojego tego kontrahenta i oni to udostępniają publicznie i również to jest tak, taki przykład, że
Mhm. Tak, wiesz, Tomek, to każdy, zawsze każdą sytuację, bo ty zadajesz te pytania, podajesz przykłady, a tu jednak każdą sytuację zawsze trzeba też indywidualnie rozpatrzeć i, i pod kątem prawnym.
mhm. Tak. Diabeł tkwi w szczegółach, tak?
Tak, jak to ulubione sformułowanie prawników, to zależy, ale jak to tak mówisz, to ogólnie rzecz biorąc mogę powiedzieć, że tak, to są te informacje.
No. Mhm. Mhm.
To, to są te sytuacje, takie informacje wtedy nie, ujawnienie ich nie będzie uważane za, za naruszenie takiej umowy, prawda?
Okej. Mhm. Okej. To powiedz mi, co grozi za niezachowanie poufności?
Mhm. Mhm, mhm. No znowu, tutaj trzeba, pierwsze co to patrzymy do umowy, tak? Czyli jak umowa tą kwestię reguluje.
Mhm.
Mm. Zazwyczaj to jest jakaś tam kara umowna, z góry ustalona kwota, y, jaką ta strona naruszająca musi zapłacić, y, ewentualnie odszkodowanie przewyższające wartość tej kary umownej.
Mhm.
To też się często zdarza, y, możliwość zwrotu zysków, tak, które ten, ta osoba osiągnęła przez to, że ujawniła informację.
Mhm.
No i, i tu tak już mówiąc, generalizując, no to taka sprawa oczywiście może te, i trafia, tak? Może i, i zazwyczaj się tak dzieje, bo to są, no wiesz już jak te sytuacje, jak te informacje wypływają, no to już to są tak zwane grube sprawy, nie?
Mhm.
No to zazwyczaj już trafia do sądu, nie?
No tak. No ale żeby nasi widzowie się nie bali, no na przykład ja Przez te dwadzieścia lat, jak działam w branży, to nie spotkałem się, żeby osobiście ja się nie spotkałem, żeby jakieś naruszenie i jakieś poważne konsekwencje z tego tytułu wynikały.
Mhm.
E, może miałem szczęście.
Nie, wiesz co, myślę, że to jest rzadkość. Ludzie naprawdę się tego, do tego stosują.
Mhm.
Ja też miałam naprawdę z wieloma do czynienia, a tam się zdarzały jakieś sytuacje, to zazwyczaj akurat ja się spotkałam, że to było przy okazji naruszenia zakazu konkurencji, to też ta kwestia była podnoszona, czyli jak strony już szły na grubo, to już tam wszystko jakby wytaczały działa.
Mhm. Okej.
No, ale, ale rzeczywiście co do zasady, to z tego, co ja się, ja się, ja widzę, co obserwuję wśród moich klientów, to, to jednak mają tego świadomość, stosują się do tego i mimo, że, mimo, że wypowiadają umowy na przykład, to, to, to zawsze gdzieś tam zwracają na uwagę na to, że, że tutaj ten obowiązek zachowania poufności ich nadal, nadal ich dotyczy, prawda?
Mhm.
Nawet po wygaśnięciu.
Mhm. Okej. Od razu mi przyszło do głowy kolejne pytanie, takie w związku z tym, co może być objęte zakazem, a co nie w ramach takiej umowy N D A.
Mhm. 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 Okej, wiesz co, myślę, że y, to jest, to jest też taka, taka, taki długi temat, ale tak to skracając, y, to myślę, że taka główna rzecz to jest, to jest każda informacja, która jest istotna z punktu widzenia prowadzenia działalności danej strony, tak?
Mhm.
Czyli tak jak powiedziałam, to są informacje technologiczne, jakieś tam dane finansowe, tak? Jakieś strategie marketingowe, jakieś tam wyniki negocjacji. No naprawdę yy, tak, tak, oczywiście, oczywiście też może być.
Kod źródłowy na przykład, czy jakieś instrukcje postępowania, czy procedury, ten know-how.
Know-how, tak, danej firmy, więc zazwyczaj to się wpisuje w definicjach, tak, umowy, w których się mówi, tak, definicja informacji poufnej to jest informacja, która zawiera w sobie dane takie i tak lecimy z, z tymi, z tymi przykładami.
Mhm. Mhm. Okej. A propos definicji, to jakie byś mogła jeszcze wymienić takie rzeczy, które powinny się znaleźć w dobrej umowie N D A, jeżeli ktoś taką, takiej umowy potrzebuje?
Mhm. Mhm. No tak, no to te definicje, no to to jest pierwsza rzecz, która powinna być.
Mhm.
Yy, przede wszystkim definicja informacji poufnych, jakie to są, no bo tutaj musimy wiedzieć, tak, co tak naprawdę jest chronione.
Mhm. Mhm.
Czas obowiązywania, no bo te umowy to też yy, zazwyczaj jednak nie trwają wiecznie, tak, mówiąc, mówiąc krótko.
Okej. A może być na czas taki, na wieczność?
Mm. To, to jest bardzo ciekawy temat, osobny, chętnie też y, o tym porozmawiam.
Tak.
Ja osobiście uważam, że nie, ale, ale pozwól, że, że po prostu na osobną rozmowę to zostawimy.
Mhm. Na osobną rozmowę.
E, zakres użycia takich informacji, czyli mówiąc wprost, kto może korzystać z takich danych i do czego je wykorzystywać.
I do czego je wykorzystywać, tak? Mhm.
Tak, wyjątki, to jest też bardzo ważne, to co powiedzieliśmy, tak? Czyli jakie informacje nie są poufne, czyli właśnie te, które są powszechnie znane, tak?
Mhm.
Te, które zostały ujawnione przez stronę po po, po, po zawarciu umowy, czy, czy też o właśnie te informacje, do których ujawnienia nas zobowiązuje wezwanie, tak, organu czy, czy, czy sądu.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście tutaj warto wpisać bezwzględnie w tą umowę kary za naruszenie, czy jakie są sankcje, tak?
Mhm.
Mówiąc krótko, za naruszenie zakazu tego, tego, tego obowiązku zachowania poufności, prawda?
Mhm.
Mhm.
Okej, no nie brzmi to tak strasznie, jak na początku yy, za-, zaczęliśmy i tak jak powiedziałeś, może ten strach ma wielkie oczy. Yy, ja też widzę, żebym mógł z ciebie tak wyciągać i wyciągać kolejne szczegóły, ale myślę, że być może widzowie nasi mają jakieś konkretne pytania, to to nam jakiś materiał dostarczy na kolejne filmy. E, czy jeszcze coś chcesz dodać na koniec, czy myślisz, że, że, że czekamy na komentarze po prostu?
Wiesz co, ja myślę, że, że, że z grubsza wyczerpaliśmy temat. Oczywiście ja zapraszam wszystkich serdecznie na moją stronę underscore kropka p l, gdzie, gdzie znajdziecie więcej szczegółowych informacji, yy, artykułów ciekawych. Znajdziecie tam również y, wzory dokumentów, y, być może przydatne w waszej działalności, także myślę, że bardzo warto zapoznać się z, z moją stroną underscore kropka p l.
Super, dzięki Ela.
Dzięki serdeczne.
Do usłyszenia.
Dzięki serdeczne.
Do zobaczenia.